Prawie 14 minut po godzinie 13. Witamy Państwa w Polskim Radiu RDC, audycja w rytmie kultury. Beata Jewiarz przy mikrofonie, a razem ze mną i z Państwem pani Ewa Iżykowska, śpiewaczka operowa. Pani profesor, witam, pani Ewo.
Witam bardzo serdecznie.
Spotykamy się z powodu Marii Callas, by opowiedzieć Państwu o tej niezwykłej postaci, ale też o świecie operowym, który dla mnie jest dosyć egzotyczny z prostego powodu. Po prostu go nie znam. Ale jest w obliczu też tego, że jest tak egzotyczny, też pojawia się wiele pytań, które mam nadzieję dzisiaj też spróbujemy rozwikłać. Pani Ewo, pani w swojej drodze zawodowej jako śpiewaczka operowa szła w jakimś sensie śladami Marii Callas. Ale dlaczego Maria Callas dla świata operowego jest diwą wszechczasów? Na czym polega fenomen tej postaci?
Przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie mnie do tak niezwykłej rozmowy dotyczącej Marii Callas, jak i zaproszenie mnie na premierę filmu dotyczącego Marii Callas, ponieważ no gdzieś znowu wróciły moje wspomnienia, moje przemyślenia, moje miłości właściwie całożyciowe do tej właśnie sylwetki diwy, jak pani to znakomicie ujęła, Marii Callas, diwy operowej, będącej jedną z pierwszych i jedną z ostatnich w dzisiejszych czasach. Dlaczego pierwszych? Bo Maria Callas stała się punktem zwrotnym dla teatru operowego. Wręcz powinnam powiedzieć, że stała się kreatorką współczesnego teatru operowego dzięki dziełu, które stworzyła, którego stała się prekursorką definitywną. Do momentu można powiedzieć, że świat dzielimy na epokę do Marii Callas i od Marii Callas, ale naprawdę rzeczywiście sytuacja operowa tak może być postrzegana. Do czasów Marii Callas mieliśmy do czynienia ze śpiewakami operowymi, którzy byli statyczni na scenie, którzy po prostu mieli pewien kanon zachowań. Wręcz na rycinach możemy to zobaczyć, jakąś tam pozę, trois cadre, nogi ustawione, ręce ustawione i tak dalej. I w ramach tych póz przedstawiali nam przepiękne dzieła operowe. Nagle na firmamencie pojawiła się postać Marii Callas, która tą sytuację zburzyła i stworzyła na nowo dzięki współpracownikom, z którymi miała do czynienia, wielkim artystom. Dlaczego Maria Callas? Dlaczego nas tak fascynuje? Ja myślę, że wypełniła lukę wielkiej potrzeby, którą miało społeczeństwo po wojnie. Potrzeby z jednej strony czegoś bardzo emanującego ze sceny, czegoś, co nas porwie i pozwoli nam przeżyć katarzis, oczywiście, a żadna inna sztuka niż opera tego nie zapewnia w tak bogatym wydaniu. W końcu jest to muza nad muzami, która ma w sobie zarówno pierwiastek wizualności, jak i oczywiście muzyki jako takiej, ale również pierwiastek aktorski. I taką postacią była Maria Callas. Spełniła te wszystkie warunki.
Film o Marii Callas od jutra w kinach w całej Polsce, w roli głównej Angelina Jolie. Dlatego też dzisiaj rozmawiamy o Marii Callas. To wielka przyjemność oglądać Jolie na ekranie. Nie dostała nominacji do Oscara, a szkoda, bo Oscara już jednego ma za jedną z pierwszych swoich ról filmowych. Ale tu niewątpliwie, bo już po tylu latach bycia na ekranie, tak bardzo angażując się też w przygotowania do tej roli, w mojej ocenie zasłużyła. Czy pani się z tym zgodzi, pani Ewo?
Ja się definitywnie z tym zgodzę, niezależnie od tego, że od obejrzenia naszego filmu słyszałam już różne głosy na temat tego filmu, różne opinie, różne recenzje, ale powiem krótko, jestem fanką tego filmu, jestem fanką Angeliny Jolie, chociażby od pierwszego tekstu, który usłyszałam na ekranie, gdzie byłam zszokowana jej sposobem przejęcia dykcji i sposobu mówienia Marii Callas. Zacznijmy w ogóle od tego rozmowę. Czyli zrozumiałam, że Angelina Jolie odbiła entą ilość godzin studiów nad całą sylwetką Marii Callas, nie tylko jej psychiką, ale również całą fizycznością, a więc dźwiękiem, sposobem mówienia, samogłoską, spółgłoską, sposobem wymawiania. Nie zapominajmy, że Maria Callas była osobą wielonarodowościową w jakimś sensie, prawda, bo urodzona w Ameryce.
Ale Greczynka.
Greczynka, która kiedy przyjechała do Grecji, była troszeczkę szykanowana, że ma akcent amerykański, a więc jej sposób mówienia był szczególny i opanowanie tego na pewno nie było łatwe. Zacznijmy od tego rozmowy. Ale druga sprawa bardzo ważna. Dla mnie Angelina Jolie złapała to coś nieuchwytnego, co w Marii Callas było właściwie najważniejszą sprawą, mianowicie jej sylwetka w całości. Nie tylko na scenie operowej, ale również prywatnie. Kiedy przestudujemy książkę, którą zaczęłam już czytać, Annie Edwards, Maria Callas, Prima Donna Stulecia. Zresztą genialną książkę, polecam Państwu.
Tak, wydawnictwo Znak, nowość.
Tak, bardzo Państwu polecam tą nową książkę. Zobaczymy, jak dalece sam fakt poruszania się Marii Callas nawet w sytuacjach prywatnych budził już emanację, budził elektryczność, budził, nie wiem, ciarki na skórze. Po prostu Maria Callas miała to coś. I Angelinie Jolie to się absolutnie udało. Ja jestem zaskoczona. Ja muszę pani powiedzieć, że po filmie, na malutkim bankiecie, który miał miejsce, <clears throat> rozmawiałam z panią, zresztą pani ją też chyba poznała, która była statystką na tym filmie i opowiedziała scenę, kiedy Angelina Jolie przeszła, prawda, po planie.
Tak.
Sam jej chód już był emanacją, a więc aktorka sprostała temu wyzwaniu bezwarunkowo.
Tak, ta scena finałowa, którą państwo być może wybierając się do kina na film o Marii Callas zobaczą, kręcona była nie w Paryżu. O tym też powiedziała nam właśnie pani, która do nas podeszła i rozmawiała z nami, która była na planie. To też jest, myślę, w ogóle przeżycie życia.
Fascynujące, żeby spotkać gwiazdę z Hollywood tak blisko, w sytuacji jeszcze tak pięknej, bo puszczana była muzyka klasyczna z balkonu, która jakby budowała napięcie, nastrój. No i sama Angelina Jolie, która wykonała taki gest w stosunku do właśnie aktorów, statystów. Nie musiała tego robić, mogła po prostu wsiąść do swojej limuzyny, odjechać z planu. Ale zrobiła to, bo wiedziała, że jest taka sugestia, taka potrzeba. Idąc dalej, Maria Callas i jej życie. Bo niewątpliwie już od początku, kiedy wróciła z Nowego Jorku do Aten, trafiła pod dobre skrzydła, jeśli chodzi o śpiew operowy. Była kształcona przez wybitne tego czasu głosy operowe, nauczycieli, pedagogów, kobiety. I bardzo szybko, tak jak oglądałam w materiałach archiwalnych, okazało się, że to jest wielki talent. Oni mieli świadomość, z kim mają do czynienia. Ale ciekawe też jest to, że na początku swojej drogi Maria Callas no, była kobietą dużą, z nadwagą i to był pewien problem.
Tak, to był duży problem, ale może zacznijmy od tych pedagogów śpiewu właśnie w Atenach, bo myślę, że należy o nich wspomnieć, czyli Maria Trivella i oczywiście wielka Elvira de Hidalgo. Dwie wielkie primadonny, szczególnie Elvira de Hidalgo, które w sposób różny spojrzały na ten głos. Albowiem pierwsza, Maria Trivella, stwierdziła, że jest to mezzosopran i kształciła Marię Callas raczej w kierunku mezzosopranu bądź sopranu dramatycznego, ale bardzo młodego. W końcu pamiętajmy o tym, że Maria Callas troszeczkę oszukała sprawę i trafiła do tego konserwatorium ateńskiego w wieku 14 lat, mimo że przepisy mówiły o 16 latach. Notabene tak samo jak w Polsce w tej chwili, prawda? 16 lat. Tymczasem ona trafiła wcześniej. No to gdzie 14-letnia dziewczynka i sopran dramatyczny? Niemniej jednak tak była prowadzona w tym kierunku. Elvira de Hidalgo zobaczyła ten głos zupełnie inaczej i powiedziała, dobrze, w porządku, ma bardzo dobre niskie dźwięki, niski rejestr, ale ma fenomenalne możliwości w górze, w związku z czym będąc sama koloraturą, zaczęła ją kształcić w kierunku koloraturowym. I to było błogosławieństwo dla kariery Marii Callas następnych lat, bo ta zbitka tych dwóch głosów, które potem władały przez całą jej karierę, okazała się po prostu jej wielkim szczęściem. Ale przechodząc do pani pytania, czy nadwaga jej przeszkodziła, Maria potem się zmagała całymi latami z tą nadwagą, która ciągle jej przeszkadzała. Przeszkodziła jej na przykład, kiedy śpiewała Aidę w Ameryce Południowej, gdzie troszeczkę się z niej nawet śmiano, gdzie musiano maskować jej ręce grube jakimiś tiulami, prawda, i tak dalej, i tak dalej, żeby ona była no, piękną, wiarygodną Aidą. Więc był to jej gigantyczny problem, z którym sobie poradziła.
Tak, i po tym chyba spektaklu Aidy jeden z recenzentów dosyć niechlubnie odniósł się do jej tuszy.
Tak.
I po tym fakcie Maria Callas postanowiła tak bardzo restrykcyjną dietę zastosować z tasiemcem, która okazała się skuteczna, schudła ponad 30 kg.
Postanowiła.
I od tego momentu już pozostała w tej swojej wadze. Kobiety szczupłej, kobiety, która zachwyca, jest piękna i tak jak pani powiedziała, tak, i była też ikoną mody.
I się świetnie ubiera.
Ale jeszcze wracając do fenomenu jej głosu, tak żeby zrozumieć, na czym polega też to zjawisko. Tu są dwie rzeczy. Jedna to rozpiętość repertuarowa, czyli od bardzo lirycznego repertuaru do bardzo dramatycznego, czyli od wysokich do niskich dźwięków. To zaraz pani Ewa rozwinie, o co chodzi. A druga rzecz to jej postawa aktorska. Pani również, jako śpiewaczka operowa, poszła tą drogą, czyli z jednej strony wykształcenie muzyczne, a z drugiej strony wykształcenie aktorskie, co nie jest oczywiste chyba w przypadku śpiewaczek operowych. I Callas zrobiła to jako pierwsza.
Tak. Callas zrobiła to jako pierwsza, ale muszę powiedzieć, że ona nawet tego nie zrobiła. Ona po prostu była. I to jest bardzo ciekawe, kiedy studiujemy jej biografię, wspomnienia osób jej współczesnych na temat jej pierwszych występów, kiedy jeszcze w ogóle nie miała techniki wokalnej, kiedy dopiero raczkowała w tym temacie, prawda? Wszyscy mówią to samo, że wchodziła na scenę, no niespecjalnie piękna kobieta, z pryszczatą twarzą, czy tam, nie wiem, skórą. I nagle działa się magia. Dlaczego? Ponieważ miała taki wyraz, taki przekaz, który jak gdyby niwelował wszystkie problemy i wciągał w tą operową opowieść. I ja myślę, że jej predyspozycje przede wszystkim aktorskie, które miała, jej siła aktorska, która była jej naturą. Pamiętajmy o tym, że ona w rodzinie miała wcześniej artystów, prawda, po stronie matki. Te elementy spowodowały, że właściwie ta kariera ruszyła, dlatego że jak gdyby ten aspekt emanacji przekonywał chociażby dwie pierwsze profesorki, kiedy wykonywała pierwsze przesłuchania. To na pewno pani też zobaczyła w naszej pięknej biografii te wspomnienia, że stanęła skromna dziewczynka i nagle coś się zaczęło dziać, prawda? Czyli siła emanacji stała się jej wielką, wielką potęgą. Ale potem ta siła została uzbrojona w absolutnie fenomenalną technikę, którą dostała zarówno od Marii Trivelli, jak i od Elwiry de Hidalgo. Albowiem to obie te panie nauczyły ją pracy przeponą, pracy technicznej, scaliły ten głos, czy właściwie rozbudowały i scaliły ten głos. I zaopatrzyły ją w nieprawdopodobnie sensacyjną technikę opartą na starym, dobrym włoskim belkancie, dzięki której wykonanie absolutnie maksymalnego repertuaru, który Maria Callas wykonała w swoim życiu, było możliwe. Bo nawet jeżeli potem zjawili się krytycy tego głosu, którzy wybrzydzali, mówili, ach, ten głos jest niepiękny.
Odpowiedź jest bardzo prosta. Proszę popatrzeć na dzieła, które wykonała Maria Callas i odpowiedzieć na jedno pytanie. Która inna śpiewaczka na świecie wykonała ten repertuar? I to wszystko.
Tak rozległy, jeśli chodzi o różnorodność.
Tak rozległy, tak.
Czym jest, Pani Ewo, bel canto? Tak, żeby zrozumieć, o czym jest mowa. Co to za rodzaj śpiewu?
No cóż, bel canto, czyli piękny śpiew.
Po prostu.
Tłumacząc dosłownie, prawda, bel canto.
Ale w śpiewie operowym.
Jest to w śpiewie operowym, można powiedzieć, rodzaj szkoły stworzonej przez całą wielką tradycję włoską, właściwie zaczynającej się jeszcze, można powiedzieć, prawie że od Monteverdiego, ale wykreowanej zarówno przez kastratów, jak i potem kontynuowaną przez sławną rodzinę Garcia, gdzie Manuel Garcia opracował całe traktaty dotyczące szkolenia i sposobu prowadzenia głosu w tej technice bel canto, czyli oparcia dźwięku na oddechu, na pracy przepony, a jednocześnie prowadzenia frazy w sposób legato definitywnie na strumieniu powietrza, który jest emanowany przez właśnie przeponę, z przepiękną jednorodnością samogłosek, które muszą być zunifikowane tak, żeby widz miał, że słuchacz miał wrażenie, że oto płynie przed nami jakaś taka złota rzeka, powiedzmy sobie, pięknego dźwięku, który się nie zmienia, który jest bardzo jednorodny.
Pani Ewo, kiedy słucha się fragmentów Callas i w ogóle śpiewu operowego, dla mnie fascynujące jest to, jak z kobiecego ciała może powstać tak ogromny dźwięk. To jest dla mnie niezwykłe, jakby patrząc na porządek aktorski, gdzie po prostu śpiewamy, czy do mikrofonu, czy po prostu. Tutaj ten głos jest tak nośny, że obejmuje wielką salę opery. Jak to jest możliwe? Jakiego rodzaju ćwiczenia są potrzebne do tego, żeby uzyskać taką umiejętność?
No cóż, krótko <laughs> mówiąc, lata pracy. Powiem tak, śpiew operowy jest rzeczą niezwykłą, szczególnie w dzisiejszych czasach.
Tak i tyle.
Ja muszę powiedzieć, że ja mówię, że jest to jeden z najtrudniejszych zawodów, jakie dzisiaj w ogóle istnieją. Porównywalny tylko do sportu na dobrą sprawę, bo jest to zawód fizyczny, polegający na fizyczności, na treningu czysto fizycznym. Polegającym na czym? Na treningu pracy przepony, na treningu pracy całego ciała, mięśni oddechowych, żeber, klatki, trzymania całego korpusu ciała w pewnym rozwarciu. Do tego jest bardzo potrzebna fizyczność, praca fizyczna i przysposobienie ciała. To wymaga wielkich treningów i moim zdaniem dzisiaj stosunkowo za małych w stosunku do tego, co na przykład przerabiali kastraci we Włoszech w XVII czy XVIII wieku, kiedy szkoły kastratów zapewniały codzienną naukę śpiewu, wokali, solfeżu i tak dalej. Czytam ostatnio książkę Salvatore Ginori, którą notabene muszę zrecenzować, gdzie jest cały opis pracy Właśnie kastratów, studiowania kastratów, kiedy to godziny pracy wynoszą około 8 godzin dziennie, codziennie.
To jakie to jest obciążenie dla głosu, dla strun głosowych?
Dla wszystkiego, prawda? Ale jest to przysposobienie do zawodu, bo ten zawód tego wymaga, bo popatrzmy sobie w ten sposób, ile godzin trwa opera. Opera to są spektakle, które trwają 4 godziny, 3, 4, 5.
I trzeba mieć formę.
I trzeba mieć formy. Jeżeli popatrzymy sobie na kalendarium spektakli Marii Callas i przyjrzymy się, ile ona śpiewała, to bardzo często są to sytuacje takie, że śpiewała 3 do 4 razy w tygodniu w różnych miastach, różne dzieła. I zawsze główne partie.
Niesamowite. Rozmawiamy o Marii Callas w obliczu filmu fabularnego, jej biografii, która pokazuje fragment jej życia, ten ostatni z retrospekcjami w roli głównej Angelina Jolie. Pani Ewo, ciało, jak ważne jest w operze, w przypadku śpiewaczki operowej? Ciało, czyli nadwaga, niedowaga, to jak się to ciało traktuje też w tej praktyce operowej?
Znaczy, tak jak już przed chwilą powiedziałam, ciało jest instrumentem. Ja mam takie powiedzenie, że instrument u śpiewaka jest w nas. My budujemy wewnętrzny instrument za pomocą treningu, pracy mięśni, przysposobienia tego ciała, prawda, do mięśni. Pani wcześniej mi zadała pytanie, jak uzyskać duży głos. Temu służy praca oddechowa, czyli praca nad przeponą, nad wykorzystaniem przepony do śpiewania, przepony, która musi dać tak zwane appoggio, czyli wsparcie dźwięku. Ale po co jest to wsparcie? Żeby strumień powietrza, który jest wygenerowany przez przeponę, dotarł do rezonatorów, czyli naszych mikrofonów i głośników, że tak się wyrażę, prawda?
Na naszej twarzy.
Amplifikatorów. Nie tylko, bo również całe ciało jest de facto rezonatorem. A więc żebyśmy umiejętnie kierowali ten strumień powietrza tam, gdzie ten efekt jest największy, który oddaje dźwięk przechodzący dalej do sali. Ale przechodząc do naszego ciała, z tego też wniosek, że budowa ciała ma wielkie znaczenie. Popatrzmy sobie na coś takiego, na tak zwane archetypy. Wszyscy mamy w oczach, jak powinien wyglądać tenor. Przypomnijmy sobie, jak wyglądał Beniamino Gigli, Caruso. Oczywiście dzisiaj to już jest wszystko zupełnie inne. Na przykład Beczała jest bardzo przystojnym, <laughs> wspaniałym mężczyzną postawnym. Ryszard Garczykowski, którego przed chwilą widziałam w Radziejowicach, jest bardzo przystojnym, wysokim mężczyzną. Ale mamy w oczach, że tenorzy zazwyczaj nie są zbyt wysocy. Tak zresztą też piszą książki na ten temat. Mają krótką szyję i tak dalej, i tak dalej. Sopran. Soprany też są raczej niezbyt wysokiej postury. Mezzosoprany są długie i wysokie, prawda? Więc mamy pewne archetypy budowy. Oczywiście nie zawsze one się sprawdzają. Niemniej jednak jest książka pani profesor Gałuszko, znakomitego pedagoga z Wrocławia, która spowodowała, że pomierzyła budowy ciała śpiewaków i na ten temat wyciągnęła wnioski, czyli jak dalece wpływa, nie wiem, objętość klatki czy łydki na rodzaj głosu. Jest to bardzo ciekawe, odsyłam do tej książki, bo może ona Państwu przynieść wiele ciekawych informacji na ten temat. Jeżeli mówimy o tuszy, Z obserwacji mojej w życiu już jako pedagoga, już w sumie jest 25 lat jestem profesjonalnym pedagogiem, a 50 lat śpiewaczką jednak. Muszę powiedzieć, że zweryfikowałam moje podejście do świata mody, czyli do tego, co zrobiła Maria Callas, iż śpiewaczka musi być szczupła, piękna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Otóż powiem, że musi i nie musi, dlatego że jednak ciało wpływa na rodzaj dźwięku. To też są przestrzenie i to też są rezonatory. I jednak osoby o pewnej wadze miewają znakomite głosy. Czasami dieta restrykcyjna powoduje zniknięcie tego głosu. W przypadku Marii Callas aż tak się nie stało, ale są takie przypadki. A więc powiem inaczej. Do wszystkiego należy podchodzić z umiarem. Z jednej strony apeluję do reżyserów, żeby tak strasznie nie wymagali od śpiewaka, nie wiem, bycia modelem czy modelką, bo rozumiem, że jest to bardzo piękne, ale żeby po prostu bardziej zwracali uwagę na rodzaj dźwięku, bo jednak przychodzimy jako słuchacze do opery i chcemy posłuchać pięknego śpiewu, oczywiście w bardzo dobrych kostiumach, które czasami mogą zamaskować niekoniecznie jakieś doskonałości, niedoskonałości właściwie ciała.
Pani Ewo, w pani drodze zawodowej, osobistej, śpiewaczki operowej, jaką rolę w kontekstach również aktorskich odegrał George Tabori, reżyser?
No właśnie, to znaczy dotknęła pani kwintesencji mojej sprawy, że tak powiem. To znaczy ja jako śpiewaczka zaczęłam oczywiście od śpiewu, a właściwie jeszcze wcześniej od fortepianu, byłam pianistką 12 lat, potem zaczęłam śpiewać. Stąd też moja ścieżka bardzo podobna do ścieżki Marii Callas. Potem zakochałam się w aktorstwie. Zresztą muszę tutaj zrobić dygresję. Zakochałam się w aktorstwie dzięki miastu, z którego się wywodzę, Kaliszowi, gdzie dyrektorem opery była Izabela Cywińska, która zbudowała tam fenomenalny zespół aktorów. I to chyba mnie po prostu zaraziło. Ale żeby już nie przedłużać, więc w związku z czym gdzieś we mnie ciągle tkwiła potrzeba formy ekspresji. To znaczy taka potrzeba, która jest przełożeniem frazy na aktorstwo albo inaczej, aktorstwa na frazę, czyli tej unifikacji pomiędzy dźwiękiem, frazą a wyrazem dramaturgicznym. Znowu podobnie jak Maria Callas. I tak się złożyło, że w ogóle na mojej drodze spotykałam rewelacyjnych reżyserów. Muszę powiedzieć, że na początku zakochałam się na przykład oczywiście wizualnie w Macieju Prusie, którego spektaklami byłam oczarowana. Potem moim takim znakomitym reżyserem, z którym pracowałam, był Ryszard Peryt, potem Marek Weiss-Grzesiński. Bardzo gorąco wspominam tych reżyserów, którzy wykreowali ze mnie znakomitą artystkę. Ale potem na mojej drodze stanął Georg Tabori w Wiedniu i muszę powiedzieć, że to była historia nie z tej ziemi w moim życiu, mianowicie Po 2 tygodniach pracy, gdzie kazał mi przejść przez trening de facto Grotowskiego, można powiedzieć, stworzył ze mnie kompletnie inną artystkę. I
Śpiewaczka operowa i trening Grotowskiego, co za połączenie!
no właśnie, ja muszę powiedzieć, że moi koledzy, którzy ze mną, bo to było przedstawienie Pajaców Leoncavalla w Kammeroper w Wiedniu i ja muszę powiedzieć, że moi koledzy byli zdruzgotani, to znaczy w ogóle nie chcieli się poddać temu treningowi. Nienawidzili George'a, były wielkie kłótnie oczywiście i tak dalej, i tak dalej, ale finał mimo wszystko jednak był z sukcesem, mianowicie to przedstawienie zostało nagrodzone przez krytyków wiedeńskiego jako przedstawienie roku. To był już dawno, rok 87, ale do dzisiaj to przedstawienie jest pokazywane w telewizjach europejskich, jest w wielu bibliotekach takich zawodowych, można powiedzieć, jako przedstawienie bardzo istotne w historii teatru operowego. Zresztą muszę dodać, że ten spektakl Pajacy Leoncavalla w reżyserii George'a Taborego był drugim spektaklem w dziejach, można powiedzieć, teatru operowego po sławnej Carmen Petera Brooka. Więc ja z kolei jako polska śpiewaczka mogę powiedzieć, że jestem pierwszą śpiewaczką, która jak gdyby była aktorką operową na ekranie. To było niesamowite wydarzenie. Cóż ja mogę o tym powiedzieć?
Co to był za rodzaj pracy? Na czym on polegał i dlaczego był tak inny i zaskakujący?
Praca była bardzo śmieszna, dlatego że jak pani wiadomo, pajace składają się jak gdyby z dwóch części. To znaczy mówimy o tym, że jest trupa teatralna, która za chwilę pokaże nam komedię dell'arte. A więc mamy dwa spektakle. Mamy opowieść o trupie teatralnej i problematyce, tam miłość, zdrada i tak dalej. Oraz nagle jak gdyby drugim aktem jest spektakl Komedia dell'arte. I proszę sobie wyobrazić, że George Tabori, który nigdy w życiu wcześniej opery oczywiście nie robił, podszedł do tego na zasadzie dziecka, prawda? Znaczy powiedział, jaka, co tam w ogóle, o co chodzi, proszę mi tu nie kłamać na scenie, bądźcie postaciami prawdziwymi. I żeby osiągnąć prawdę na scenie, w ogóle nie reżyserował. To znaczy on nas po prostu, że tak powiem, skomasował w pewnej sali prób, gdzie wykonywaliśmy właśnie wyłącznie ćwiczenia. I to były bardzo dziwne ćwiczenia. To były krzyki, piski, tarzania się po podłodze, nie wiem, głaskania, dotykania, mruczenia, powrót do dzieciństwa na przykład, czyli rebirthing można powiedzieć. W ogóle nie wiadomo po co. To była cała seria ćwiczeń. Na przykład było ćwiczenie, gdzie pod tytułem Zwierzęta, gdzie George kazał nam być zwierzęciem, to znaczy nie udawać zwierzęcia, tylko, nie wiem, usiąść koło siebie w kręgu. Bardzo lubię w ogóle pojęcia kręgu. I w tym kręgu zacząć odczuwać relacje między sobą pod tytułem jakim zwierzęciem jestem w tej chwili. I to było bardzo dziwne doświadczenie, muszę pani powiedzieć, bo ja oczywiście w spektaklu jest Nedda, czyli moja postać, i Canio, czyli jej mąż, oś dramatu tego spektaklu, prawda? Ja nagle poczułam, że jestem sarenką w tym wszystkim. On poczuł, że jest tygrysem. Ja zaczęłam przed nim po prostu uciekać. I teraz ten schemat za chwilę się przełożył na spektakl. Bo ja w spektaklu...
Żona ucieka przed swoim mężem.
Tak, do kochanka, ale finał tego był taki, że w pewnym momencie George powiedział, dobrze, wchodzimy na scenę. I proszę sobie wyobrazić teraz rzecz najważniejszą. Weszliśmy na scenę i co?
I spektakl był od początku do końca improwizowany. Nie było grama reżyserii.
Wow!
Grama reżyserii.
I to był rok 80, który? Siódmy?
Siódmy. Znaczy 86 spektakl w Wiedniu, a potem sfilmowany w 87 do telewizji.
Nie sam.
Można to obejrzeć.
No to, szanowni państwo, chapeau bas, bo realizacja tego rodzaju działania z aktorami zawodowymi no prawie się nie wydarza w teatrach. Zwykle jest nawet szkielet scenariusza, który jest jakoś pewnego rodzaju już sugestią, w którą aktorzy muszą wejść.
No tak.
Natomiast taka pełna improwizacja, no to się naprawdę rzadko zdarza.
Ale powiem pani więcej, improwizacja w stylu Commedia dell'arte na przykład, gdzie w scenariuszu było, że przychodzi w pewnym momencie Beppe z kurą, prawda, chicken. I nagle George tam mówi, kura? No a jaka kura, prawda? No koledzy mówią, no zawsze tu się w operze przynosi plastikową kurę. George powiedział, nie będzie żadnej plastikowej kury i kazał przynieść z targu w Wiedniu żywą kurę. No to proszę sobie wyobrazić granie z żywą kurą w teatrze operowym, które jest oczywiście w Wiedniu, która jest absolutnie nieprzewidywalna i w ogóle, bo nigdy nie było wiadomo, jak to się wszystko skończy.
W Wiedniu. I kura nagle znosi jajko.
No to się nie wydarzyło, ale było bardzo ekscytująco. Jedno mogę powiedzieć, że ja czegoś podobnego już nigdy <laughs> więcej w życiu nie przeżyłam, ale zrozumiałam wiele rzeczy.
Wspaniałe.
Na przykład zrozumiałam coś takiego, że... Znaczy ja to poczułam jako przejście Alicji w Krainie Czarów na drugą stronę lustra. To, co mnie dotknęło, to było coś absolutnie mistycznego, mianowicie, że ja nagle stałam się postacią w ogóle nie wiedząc kiedy. I miałam uczucie na scenie kosmiczne pod tytułem Wszystko, co zrobię, jest dobre. W związku z czym jako śpiewaczka miałam też uczucie, że wszystko, co zaśpiewam, jest dobre. I tu we mnie w środku nastąpiła taka genialna integracja tych dwóch elementów, i wokalnego, i aktorskiego.
Aktorskie,
I muszę powiedzieć, jak jestem zazwyczaj bardzo skromną osobą, jeśli chodzi o moje <laughs> wykonania, to tutaj powiem, że dotknęłam jakiejś prawdy, tej wspólnej prawdy, której mi się udało zakosztować, że tak powiem, dzięki temu niezwykłemu reżyserowi. I cóż, i po tym spektaklu miałam bardzo dużo problemów. Mianowicie, na przykład byłam taką niesamowicie bujną blondynką, miałam utlenione mocno włosy i tak dalej. Zresztą zaproszenie do Playboya, to już pani o tym mówiłam i to też było bardzo śmieszne, ponieważ które odrzuciłam, bo byłam bardzo erotyczną postacią w tym spektaklu, ale zmierzam do tego, że po tym spektaklu ja nie byłam w stanie w ogóle wejść na scenę.
które pani odrzuciła,
Ja tak dalece, tak dalece przykleiła mi się kalka tej postaci, że nie umiałam sobie z tym poradzić. To było bardzo trudne.
ale później jednak była pani solistką opery w Lucernie w Szwajcarii.
Tak, zmieniłam kolor włosów, tak, tak, oczywiście, oczywiście, ale to mnie kosztowało.
Piękna historia, pani Ewo. Chcemy takich więcej. Proszę się poczuć zaproszoną do Kobiet Rakiet, ale trochę czasu upłynie, tak żeby państwu też dać, żeby ta wiedza jakoś tak się rozsiadła w nas i popracowała trochę, a na tę chwilę zapraszamy Państwa po pierwsze do kin, by zobaczyć Angelinę Jolie w roli Marii Callas, diwy wszechczasów. Film ten od jutra w kinach. No i do tego jeszcze w komplecie biografia, wydawnictwo Znak. To myślę, że znakomite uzupełnienie obrazu i życia już takiego w dużej drobiazgowości jednak, żeby sobie pewne rzeczy tak podokładać, bo nie wszystko w filmie jest pokazane. Niektórych rzeczy musimy się po prostu domyśleć, a niektórych po prostu, jeżeli nie sięgniemy po biografii, nie będziemy wiedzieć. Ewa Iżykowska, wspaniała śpiewaczka operowa, pedagog, pani profesor, była naszym gościem w Rytmie Kultury w Polskim Radiu RDC. Bardzo dziękuję pani Ewo.
Dziękuję pięknie.
Do zobaczenia.
Dziękuję Państwu.